Wy używaliście rurek w treningu?
Nie, Maciej. Nie, a ja rurkę.
Nie?
Nie.
A powiedz, to jak wykonywałeś ćwiczenia do delfina? Byłeś mistrzem Europy na 200 delfinem, tak?
Tak. Delfinem, ćwiczeń do delfina raczej się nie wykonywało. Była dokładanka i nic więcej.
A, to dzięki temu byłeś mistrzem Europy.
Tak dużo ogólnie wtedy, tak mi się wydaje.
Co? To dzięki temu były takie wyniki, czy mogły być lepsze?
Wydaje mi się, że te wyniki <laughs> pojawiły się raczej z naturalnych rzeczy, czyli gdzieś tam tak zwanego talentu i dużego pływania, dużych objętości samym delfinem.
Z talentu.
Nie przypominam sobie, żeby delfin był rozkładany na czynniki pierwsze. No oczywiście nogami się pływało, ale nic poza tym.
Nie było tam gdzie chwyt, co, jak. Ktoś ci tłumaczył, jak daleko, co.
Nie przypominam sobie. Naprawdę chciałbym sobie to przypomnieć i powiedzieć, że tak było, ale nie.
Że do przodu nad wodą.
Właściwie
No to teraz te ćwiczenia dałyby ci coś, które my przerabialiśmy dzisiaj?
oczywiście.